W czasie dzisiejszej prezentacji chciałbym przedstawić, jak zrealizowaliśmy projekt automatyzacja wykonywania poleceń CLI na urządzeniach z wykorzystaniem systemu Linux. Żeby zrealizować ten projekt, połączyliśmy ze sobą OmniSwitcha. Do OmniSwitcha podłączyliśmy drugiego OmniSwitcha, którego będziemy konfigurowali. Do tego OmniSwitcha, który służy jedynie jako switch, podłączyliśmy jeszcze router Cisco oraz do niego podłączyliśmy również laptopa, na którym będziemy wykonywali nasz skrypt, który będzie konfigurował nasze urządzenie. Aby skonfigurować urządzenie, stworzyliśmy taki skrypt. Na samym początku pobieramy z polecenia parametry takie jak nazwa urządzenia, adres IP, hasło, nazwa użytkownika oraz ścieżka do skryptu, który chcemy wykonać na urządzeniu. Program pozwala na podawanie zarówno względnych, jak i bezwzględnych ścieżek. Jeżeli ścieżka nie zostanie podana, przyjmowana jest ścieżka domyślna. Ten fragment kodu odpowiada za wyświetlanie prawidłowej składni, jeżeli użytkownik nieprawidłowo wywołał skrypt. W kolejnej części przekazujemy polecenia ze skryptu, który wybraliśmy, do zmiennej result. Następnie łączymy się z urządzeniem przy użyciu SSH. Kolejnym etapem jest rozpoznanie przez skrypt ciągu znaków, który oznacza konieczność wpisania hasła. Po poprawnym zalogowaniu wykonywane są polecenia ze skryptu. Zobaczymy teraz kilka przykładów użycia skryptu. Wpisujemy expect i nazwę skryptu. Początkowo wywołamy nasz skrypt bez parametrów, aby wyświetliła się nam prawidłowa składnia. Połączymy się teraz z routerem Cisco. Podajemy nazwę urządzenia, adres IP, hasło, nazwę użytkownika oraz ścieżkę do skryptu. Ten skrypt ustawia adres IP na 192.168.1.1 na interfejsie Gigabit Ethernet 01.
Jak widzimy, połączyliśmy się z naszym urządzeniem, poprawnie się zalogowaliśmy i ustawiony został adres IP. Teraz jesteśmy cały czas połączeni z urządzeniem i możemy sprawdzić, czy interfejs został skonfigurowany prawidłowo. Rozłączymy się i uruchomimy nasz skrypt dla urządzenia Alcatel. Należy zmienić nazwę urządzenia i dane do połączenia oraz ścieżkę do skryptu. Przygotowany skrypt tworzy nowy VLAN o numerze 10, tworzy interfejs znajdujący się w tym VLANie oraz przypisuje port 1.10 do VLANu 10. Możemy teraz zobaczyć za pomocą polecenia show VLAN port oraz show IP interface, że skrypt zadziałał prawidłowo. Adres IP i inne parametry są takie jak w skrypcie. Nasz skrypt jest na tyle uniwersalny, że możemy z jego pomocą zarządzać praktycznie wszystkimi urządzeniami pozwalającymi łączyć się z nimi przez SSH. Należy tylko dodać wyrażenie regularne, które pozwoli skryptowi rozpoznać, kiedy należy wpisać hasło. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli są jakieś pytania, to chętnie na nie odpowiem.